Czasem patrzysz na inne kobiety i myślisz, one mają to coś, ja chyba nie. Nie mówisz tego głośno, to się dzieje w twoim wnętrzu. One są odważniejsze, one potrafią przyciągać klientów, a ty wciąż musisz coś udowadniać. Przychodzi do mnie wiele kobiet, które z zewnątrz są naprawdę ogarnięte, mają doświadczenie, wiedzę, serce do tego, co robią, a ich dochody nie odzwierciedlają ich wartości. Co je zatem zatrzymuje? Nie chodzi o brak strategii, tylko o wewnętrzny głos, który szepcze: ty nie jesteś jedną z tych, które zarabiają dużo. Ty nie jesteś tą, która może z lekkością. Ty musisz się bardziej postarać, udowodnić. I właśnie wtedy zaczyna się proces wewnętrznego wzbogacania siebie. Nie zmieniamy strategii, zmieniamy to, jak kobieta naprawdę o sobie myśli w środku. Bo wszystko, co widzisz na koncie, zaczyna się od tego, co widzisz, kiedy patrzysz w lustro. Beata czuła, że ciągle coś ją zatrzymuje, że zarabia, ale bez lekkości. Zaczęłyśmy pracę od środka i po kilku miesiącach dwa razy więcej klientów premium, inne ceny, więcej swobody. Nie musisz być bardziej przebojowa, musisz tylko przestać wierzyć, że to nie dla ciebie i odkryć prawdziwą siebie, bez filtrów, bez blokad. Wejdź na wiedza kropka anna kacprzyk kropka p l. Zobacz historię kobiet, które kiedyś wątpiły dokładnie tak jak ty teraz. A dziś nie tylko zarabiają więcej, one inaczej czują i widzą siebie. I do tego cię zapraszam, abyś zaczęła widzieć i czuć siebie inaczej.